Witajcie kochani, to Meri i Słonik i Ani.
I Mario. I Aniołek.
Tak, są z nami. Może nam przyniosą szczęście.
Witamy Was dzisiaj na premierze zdrapeczki Fast Cash. Taka dosyć podobna drapaniem do Bonda, zresztą tego małego oczywiście. Stopnie wygranych no to ma takie zbliżone, także to się tam niewiele się zmienia.
No to już na pewno wiedzą, bo my tu zawsze późno tą premierkę, bo wiadomo, nie ma czasu.
Dokładnie, nie kupowaliśmy za dużo, wzięliśmy sobie po dwie, bo żeby tylko premiera była zaliczona.
No.
Zobaczymy, jak będą się spisywać, to pojawiać się będą częściej.
Gdyby lepiej mniejszą ilość stracić niż ten, nie?
<laughs> Dokładnie.
A na dodatek jeszcze wzięliśmy sobie, jak będzie nam smutno, nie wygramy, to i tak to wydrapiemy. Zobaczymy jeszcze po owocówce.
Tak, to jakiś bonusik sobie żeśmy też jeszcze to.
Także kochani, trzymajcie kciuki za nas.
I co, zaczynamy.
Zaczynamy.
Dobra, kto najpierw?
Dobra, jedź, jedź.
Tak, dobra.
Tak.
Troszeczkę tutaj
Zasłużyłeś, byłeś grzeczny drap.
Dobra, przybliżymy. I czego my tu szukamy? Szukamy sobie albo monety, albo worka.
Monetę i bonus worek.
Monety. O, są.
Ja.
Są monety. Są monety.
<gasps> Nie.
Nie ma monet.
Matko, dyszkę już. Niemożliwe, to ty masz to lepsze. Ja wzięłam 40.
Są monety.
<gasps> To tak jeszcze nie widziałam chyba dzisiaj nikogo.
Są monety.
<gasps> Zobaczcie. Nie, to ja nie będę miała. Słoniczek, który nam dał szczęście.
Ile są warte? Dyszkę.
<gasps> 5 dych pewnie.
Dyszkę.
Nie.
Piąteczka.
30.
Piąteczka. I w bonusie woreczek za dwie dyszki.
Jezu, 5 dych, ludzie.
No, 20, 30, 40, 50.
Mario. Nie widziałam, dzisiaj widziałam, ale jeszcze...
No to premierka chyba udana.
Udana, bo już jesteśmy na plusie 30 zł. <laughs> Ja nie mogę, ale rewelacja, kochani. Jak wam to pokazać? Zobaczcie, jak Mario wdrapał. Dycha, dycha, 5, 5 i 2 dychy worek.
Jedziemy dalej.
Ja!
Jedziemy dalej.
Teraz ja, trzymajcie kciuki, kochani.
No, podwyż troszeczkę.
Jeju, no to już tak, jak nie będzie, to już jest super Mario. <laughs> Ja tu pewnie nie już, bo on to już wszystko zabrał.
No, kto wie.
<laughs> Z jednej zdrapki. Nawet nie mówię, co tutaj jest. Tu jakieś klucze są, jakieś wisienki, tak. Dobra, ważne, żeby tylko się odkryło coś fajnego. <laughs> Jakiś diament chyba. Jakaś walizka. Serduszko. Ale ładna zdrapeczka Mario. A ja to kurczę nie wzięłam iną. A w bonusiku
Korona.
korona. No to moja przegrana. Ale już jest tak fajnie.
<laughs> Dobra. Teraz moja zdrapeczka. O, to nawet te owocówki na pocieszenie to takie. <laughs>
No.
Nas pocieszyło ta główna.
Ale wiesz co, jeszcze chyba nie było. Ja właściwie tak nie oglądałam tych filmików, bo tam komentarze to trzeba będziemy musieli nadrobić wszystkich oglądać.
Walizeczka. Ale tak, bo dopiero z pracy to wróciłem, także korona.
Ale no, ciekawa jestem, jak wam poszło.
Klucz. O, monety.
Moneta jest. Jest piątal znowu.
No. I piąta. No to tu już nic raczej nie będzie.
No, tylko 55 zł.
Pięknie.
Ale trafiłeś te zdrapy dzisiaj, ładnie kupiłeś.
Jeszcze twoja.
Kurczę. Kupowałeś tam w koło pracy?
Nie, dzisiaj koło nas bliżej.
Aha.
A chciałem w innym miejscu, ale tak mówię, a tak mi droga pasowała, to...
Ale z maszyny?
Jedno z maszyny i inne tam u pani.
Aha. No ja nie mam, zobaczcie, no.
Masz?
Jest! Ja mam też! Ja mam! Nie! Ale kupiłeś fajne zdrapencje. Ja, jest dyszka też, to mamy 65.
No.
A bonus to już pewnie nie, nie?
Bonus to nie, bo to się już nie komponuje.
No. I to ile mamy? 65?
No.
No, zobaczcie, też mam. Dychę. 5 i 5. <laughs> Nie wiedziałam. Dobra, to jest wygrana. Tu.
No, superancko.
Ja, brawo.
To co, to...
Aj, brawo my.
Dobra, to teraz jeszcze na deser sobie zjemy troszkę owoców.
No, jemy. Co mi dasz pierwsze?
Dobra. No zobaczymy. Cytrynkę.
Lubię z wodą. Bardzo dobre na odchudzanie. <laughs>
Dobra, teraz kolejne to truskaweczki.
No, truskaweczki to na razie nie chcę, bo jak już są o tej porze, to nie są jadalne.
No niestety. Dobra, co mamy kolejne? Mamy jabłuszko.
No jeśli coś tam odkryło, tak?
Cichutko.
<laughs> Ja nie mogę, ale odcinek bajka. Ja nie wiem, czy myśmy tak mieli na plusie kiedyś premierę.
Premierę nie.
Nie, nie?
W odcinkach się zdarzało, ale premiery nie.
Nie. Wow.
Winogronka.
No to trafione.
Dobra.
To będzie nasza ulubiona, nie?
<laughs>
<laughs>
No zobaczymy jak dalej, ale pewnie na jakiś czas tak.
Może ją zakupimy na live'a.
Mhm, dokładnie.
<laughs>
Kiwi.
Tylko że na szybko się drapie, nie? Najlepiej na live'ie takie dłuższe, nie?
No.
Co się dłużej drapie.
A to w zasadzie nie ma znaczenia.
Obojętnie. To i tak się... Ja lubię rozmawiać bardziej czasem niż drapać w tym czasie.
Brzoskwinka.
Bo wtedy ja nie widzę, jak piszą albo coś.
Dokładnie brzoskwinka. I brzoskwinka.
I teraz jeszcze mamy awokado.
Aha, kochani, no drapa, ja powiem tylko. Chciałabym was, kochani, tak prosić.
A tu jeszcze kiwi było.
No my oczywiście, ja i Mario, o wsparcie na Tipply 5 zł. Tak jak możecie, nawet złotóweczką dla Pumki. Pokazać, że jesteśmy z nią. Żeby mogła nagrywać dalsze filmiki. Nie powiem, mogła się rozwijać, nie powiem dlaczego, bo nie...
Mogła się rozwijać. Oczywiście na jej Tipply.
Na jej Tipply oczywiście, tak. Także kto może, wpłaćcie jej, żeby nam nie uciekła z kanałem, bo żeby mogła też drapać i nagrywać filmiki. O to was bardzo prosimy. Kto chce, wejdźcie do niej na Tipply i wpłaćcie chociaż złotóweczkę, cokolwiek. A my będziemy się bardzo cieszyć, a ona jeszcze bardziej. Także jak chcecie, to zapraszam.
A teraz popatrzymy sobie.
I zarazem dziękuję.
Boróweczka. Dobra.
I tu boróweczkę jeśli dokończyłeś, bo potem zapomnij, że nie.
Nie, ona już była, tylko nagryzła tylko, no.
A, no ale taka nagryzła. <laughs> Odgryziona.
Ananasek. To nie wierzę.
Masz? Masz linię, tak?
No dwie.
Ile co ty dzisiaj za zdrapy masz? Tylko to już wiesz, to jest taki bonus, no ale chociaż, no.
No.
Ale też się na to wydało, tak? To byśmy wydali 26.
No. To 6, no.
No. Nie, no to jaka to jest, jaki to jest numerek? 84, a ja wzięłam 83.
I do tego karambola.
A, to jest raz po raz. To wtedy ja nie będę już miała.
I figa, kolejna linia.
Bo to jest jedna po drugiej. No tak. Linia?
I figa, kolejna linia.
Matko, no co dzisiaj?
I figa, kolejna linia.
I tu wyżej figi są. Jeszcze są.
No te już nic nie dają.
Jeju! Ja nie mogę.
Uff, to co, 15?
Tyle. Po 3 zł to 15, no.
No to pewnie tak będzie.
Ale to drapie. Już wydrapałeś taką, że nie widać.
Tu mamy 3, 3,
6, 9, 12, 15 i...
3.
<laughs> To czekaj, mamy 65, 80?
No, jakoś tak.
Ja, ludzie. No to jak Mario wydrapał owocówkę, a to jest numerek 83, a ja mam 4, a ja mam 83, to tu już nie będzie. <laughs> Bo raz porę.
No tak samo jak w tych fast cash, nie?
No.
No, też obok siebie nie było.
A to nie było? To było obok?
47, 48. Po kolei. Jedna wygrana, druga wygrana.
A to było.
46. Trzecia wygrana.
No ale to było w tym, a owocówka to wiesz. Co ja mam?
Ale zobacz, one były po kolei z jednej paczki.
Jabłuszko.
A z innych paczek jeszcze.
Z jednej, po kolei. Zobaczcie.
No. 4, 7, 4, 6, 8.
4, 6, 4, 7 i 4, 8. 50 zł, dycha i piątka.
Aha, i piątka jeszcze.
No, to co tam a bo ja miałem piątkę, ty miałeś dychę.
Matko, teraz ja nie wiem co, ja jestem teraz w szoku, że wygrana. Jedno jabłuszko, tak?
No.
Ojeju.
Nie, tu jeszcze, tu.
Nie? A tutaj ono tak się tym czerwienią, tu mi to się mieni.
<laughs>
Teraz truskaweczki. No to brawo, Marian, kuchnia, Marianek mój. Mario. Pięknie. Ja też się ucieszyłam, że dyszkę wydrapał. To jakby na pusto. Bo ja miałam też dwie po 5.
No.
Po pęc.
Tak.
Dobra, jedziemy. Tu. Tutaj mami. I tu mami figa. I chyba wszystkie figi. Tu mamy kokos. Nie mamy więcej kokos, to mamy pomarańczkę. Tutaj już Mario nie, ale naprawdę wynik znakomity. Matko, chcemy miłe komentarze, chcemy łapeczki. No i subiki, kto nas będzie oglądał, a jeszcze nam nie dał. Pomagajmy sobie.
No, takie łapki zostawcie.
Takie łapeczki w górę, tak. Żebym się nie pomyliła przez to, czy dobrze drapię.
No, na razie dobrze drapiesz.
<laughs>
Dobra, brzoskwinka.
Brzoskwinka. No, tu trochę jest jej. Kolejne mamy ananasa. Ale tu mi się chyba nic nie utworzy. Ale ja już jestem taka mega szczęśliwa. Nie, naprawdę powiem wam, że super, po prostu super premiera. Czad po prostu. Czad.
Takiej jeszcze chyba nie było.
Nie, myśmy chyba takiego, jak wiecie chyba, co nas oglądają, to na pewno wiedzą, że takiego nie mieliśmy. Tu. I mamy... Ups, aha, to było to. Dobrze, no, tak. Tak. Tu coś jeszcze nie. Czy ja coś będę miała? Grucha. Nie ma więcej gruszki. Co to jest?
Melon.
A melonek. Dobra, tu jest melon.
Jak nie będę miała, to nic nie. I tak jest fajnie.
Mhm.
<laughs> Jaka się cieszę.
<laughs>
Jak małe dziecko. I dostaję lizaka.
Za czym? A banany, dobra.
No banany, a co czemu?
No dobra, znalazłem banany.
No i ostatnie, czy coś mi da? Arbuz nic mi nie da. Nie. No ale trzeba zdrapać, tak? Nimum! Nie ma! Nie ma, nie ma. Ale i tak jest fajnie. Du, du, du. Super! Tego nie, owocówki nie ma, ale to nic. Ale i tak już jest wygrana owocówka z 15 zł.
Tak, także dzisiejszy odcinek premierowy kończymy kwotą 8 dyszek.
Jest super!
Wpadło 15 w owocówce tej bonusowej, a w fast cash dyszka, piątalek i gwiazda odcinka 50.
No, bo mieliśmy dwie owocówki, no to 50. Wow! To ile tu było w końcu? 50, 80 równe?
80. Tak.
Tak?
Tak.
55, tak?
Mhm.
15. Mhm.
No.
Jest, no ale zobaczcie, no cudowne. No to był bonusik taki, tak? A bo one szybko się drapią, nie?
Ale też na plusie.
Takie te krute.
Mhm.
Dlatego myśmy jeszcze po tej małej. Także no, subiki poprosimy.
I łapeczki.
<laughs> I łapeczki poprosimy. Także dziękujemy, kochani. Do zobaczenia na live w sobotę o godzinie 16. Zapraszamy i w kolejnych naszych odcinkach.
I na kolejnych naszych odcinkach.
Na live ustalimy może inne zmiany czasu, czyli godzinkę.
Zobaczymy.
Dobra. Także my jesteśmy mega szczęśliwi. Piąta i cześć!
Pa. Bye bye, pa pa.
Pa! Bye bye! Pozdrawiamy wszystkich.